Dzień dobry i szczęść Boże, witam serdecznie w piękny poniedziałek 28 czerwca. Moi drodzy, i w ten wspaniały dzień dostajemy od Kościoła pewną Ewangelię, by się nią nakarmić, by się nią zainspirować. A w Ewangelii na dzisiaj przeznaczonej z Mateusza 8, wersety od 1 do 4, czytamy historię spotkania człowieka z Jezusem. Otóż przychodzi potrzebujący, słaby grzesznik, chory do Pana Jezusa i zaczyna prowadzić dialog z Nim. Prosi o pewne łaski. Jezus oczywiście udziela tego wsparcia i człowiek chory, trędowaty odzyskuje zdrowie. No i ktoś by powiedział, że no wspaniały przykład takiego chrześcijańskiego życia, które jest, no, można powiedzieć, kopiuj wklej do praktykowania i to nam wystarczy. Mamy człowieka w potrzebie, grzeszny, słaby, tak jak ja i ty, przychodzi do Jezusa twarzą w twarz, spotyka się z Panem, prowadzi dialog, czyli modli się, mówi, słucha, Jezus słucha, mówi. Owocem tej modlitwy, tego spotkania jest łaska, którą Bóg daje człowiekowi, uzdrowienie, oświecenie, umocnienie i może ktoś powiedzieć koniec, kropka, okej, to jest ten wzór takiego życia chrześcijańskiego. Lecz nie do końca. Jezus po tym uzdrowieniu mówi do człowieka tak. A teraz, mój przyjacielu, idź do instytucji kapłanów, aby oni cię zbadali i wydali werdykt, który pomoże wrócić ci do społeczności, do społeczeństwa, ponieważ na czas choroby każdy trędowaty był wykluczony z życia takiego społecznego. Tak więc Jezus odsuwa do instytucji tego człowieka, a później jeszcze mówi dalej. Kiedy to zrobisz, idź do świątyni i złóż ofiarę za swoje uzdrowienie, za swoje oczyszczenie, zgodnie z tradycją, jaką podał Mojżesz. Jezus kieruje tego człowieka dalej do instytucji, by przestrzegał pewnych tradycji. Moi drodzy, często słyszymy takie hasło: Bóg tak, Kościół nie. Ale Jezus pokazuje w tej Ewangelii zupełnie coś innego. Bóg tak, Kościół tak. Bóg tak oświeca mnie, uzdrawia, zbawia, a później kieruje do Kościoła, kieruje do wspólnoty.
Taka jest prawda z dzisiejszej Ewangelii i taka jest prawda w rzeczywistości. Tak więc, moi kochani, nie ma czegoś takiego Bóg tak, Kościół nie. Jeżeli mówimy Bogu tak, to później słuchamy Go, a On nas kieruje do wspólnoty wierzących. I jesteśmy w Kościele, a tam jest pewna tradycja, tam jest pewna instytucja. Jezus tego nie odrzuca, On to respektuje i do tego zaprasza. A, tu trzeba być pokornym, moi kochani. Stosujmy tę Ewangelię w życiu i bądźmy nie tylko wierzący na takiej zasadzie, że to jest moja prywatna sprawa i ja mam kontakt indywidualny, osobisty z Jezusem i nic do tego innym ludziom i nie potrzebuję wspólnoty Kościoła, jakiejś instytucji. Nie, nie idźmy tą drogą, ponieważ to jest tak naprawdę pójście na łatwiznę, na skróty. To jest zabarwione wielkim egoizmem. Jezus zaprasza nas naprawdę do wspólnoty uczniów. Nie chce nas zbawić w pojedynkę, lecz zbawia nas w Kościele, zbawia nas jako lud Boży. Tak więc, moi kochani, miejmy tę pokorę, aby być przy Jezusie, a później być z braćmi i siostrami. Pięknego piątku i do jutra.